W tym zadaniu mamy dane równania dwóch prostych i musimy ustalić, dla jakiego parametru a te dwie proste będą prostopadłe. Do tego celu musimy sobie przypomnieć, jaki jest warunek prostopadłości dwóch prostych. No a polega on na tym, że dwie proste są prostopadłe, jeżeli iloczyn współczynników kierunkowych tych dwóch prostych jest równy minus jeden. Współczynnik kierunkowy prostej to jest liczba stojąca przed x, czyli współczynnik kierunkowy tej pierwszej prostej jest równy minus trzy, a współczynnik kierunkowy drugiej prostej jest równy całemu temu nawiasowi. Iloczyn tych współczynników kierunkowych musi wyjść minus jeden, no i to jest warunek, który musi być spełniony, aby te dwie proste były prosto, prostopadłe. Zapiszmy zatem ten nasz warunek, czyli piszemy pierwszy współczynnik kierunkowy minus trzy razy drugi współczynnik kierunkowy, czyli razy cały ten nawias jedna trzecia a kwadrat minus jeszcze cztery trzecie, no i to musi być równe minus jeden. Otrzymaliśmy równanie z jedną niewiadomą a do rozwiązania, no i teraz właśnie rozwiążemy to równanie. Możemy od razu pomnożyć całe równanie stronami przez minus jeden, dzięki temu zlikwidują się nam te minusy po obu stronach tego równania. No i wymnażamy jednocześnie trójkę z tym nawiasem. trzy razy jedna trzecia to będzie jeden, trójki się skreślą, czyli tu zostanie samo a kwadrat. No i dalej będzie trzy razy minus cztery trzecie, to będzie po prostu minus cztery, również trójki się skrócą, no i to się równa jeden, no bo pamiętamy, że pomnożyliśmy całą, całe równanie stronami przez minus jeden, czyli te znaki tutaj zamieniły się na plusy. Przenosimy czwórkę na prawą stronę, otrzymując, że a kwadrat musi być równe jeden plus cztery, czyli pięć. No i teraz pierwiastkujemy stronami to równanie, otrzymując, że a jest równe pierwiastek z pięciu lub jeszcze ujemne rozwiązanie, czyli a równa się minus pierwiastek z pięciu. Zatem prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź B.